Witam serdecznie, to jest kolejna kariera. Jesteśmy w drugiej kolejce FIFA 21 Ekstraklasy. Ta seria będzie miała swój ciąg dalszy. Poprosiłem o 20 łapek w górę, daliście prawie 100. No i to był bardzo jasny sygnał. Ale nie zwalniamy tempa i pod tym odcinkiem też chciałbym zobaczyć jak najwięcej łapek w górę, więc najlepiej już teraz zostaw łapsko w górę. Nie zapomnij o subskrypcji tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, i w komentarzu możesz napisać, do kogo kibice krzyczyli: pokaż cycuszki, ej czarna, pokaż cycuszki. Zaczynamy drugą kolejkę FIFA 21 Ekstraklasy. Wisła Płock, Pogoń Szczecin. To od tego spotkania zaczynamy drugą kolejkę FIFA 21 Ekstraklasy. I tych błędów się doczeka po raz kolejny. Teraz uwaga, Frączak! Pierwsza groźna sytuacja w tym spotkaniu. Znak dośrodkowanie, Garcia zagrywa jednak do tyłu. Tutaj jest Szwoch, mocne uderzenie Szwocha. No i sprawdzona czujność. W pole karne Zbozienia jednak niecelna i teraz okazja jeszcze dla drużyny z Płocka. Chodzi ta piłka w polu karnym, trzeba to wykończyć i kończą! Mamy pierwszą bramkę w drugiej kolejce FIFA 21 Ekstraklasy. Kluczowe było to zagranie do środka, świetnie tutaj urwał się zawodnik Wisły Płock, huknął z całej siły i nie może stracić, nie może tracić w ten sposób Frączak z Drygasem, dwójkowa akcja, ucieka Frączak teraz w polu karnym! No i mamy remis! Adam Frączak wyrównuje stan tego spotkania. Popełnili prosty błąd, znowu świetnie włączył się do akcji ofensywnej Drygas. Frączak bez litości wybija Wisła Płock. Jeszcze nie koniec tej akcji Pogoni, jeszcze okazja. Oj, tutaj taki ping-pong flipper, który kończy się rzutem karnym. Coś nieprawdopodobnego. Nabity Adam Frączak. Naprzeciw niego Kamiński. Frączak. Aj, położył Kamińskiego, tutaj strzelił w drugą stronę. I 2-1 Pogoń pokonuje Wisłę Płock na inaugurację drugiej kolejki. Jesteśmy w Częstochowie. Tutaj przyjeżdża dzisiaj Legia Warszawa gospodarzy, bo ma jakiś swój plan na ten mecz, ale z tym poczekajmy. Na razie Raków przed szansą, by prowadzić. Jest 1-0 w Częstochowie. Oszalały trybuny stadionu. Dostał podanie, zmylił jeszcze Boruca. Zobaczył lukę przy słupku, spokojny, delikatny strzał. Gdzie był Igor Lewczuk? No, Lewczuk przebywał, ale już jest Luquinhas, Karbownik, a i Karbownik teraz ładnie tutaj nawinął rywala. Jest okazja, Kante! 1-1, ależ odpowiedź Legii. Zobaczmy jeszcze raz, kluczowa rola Karbownika, świetnie zagrał do Luquinhasa, ten ściągnął na siebie obrońcę Jose Kante. Gutkowski pozostał bez argumentów, a teraz Jose Kante znakomicie się przedarł, Kante jeszcze lepiej wyszedł z bramki Szumski, ofiarna interwencja kolanami, nie traci Raków piłki, nie traci też głowy, teraz dobrze Gutkowski, Gutkowski ładnie sobie poradził, Gutkowski i Artur Boruc szczelnie broni, w miarę utrudnia tutaj rywalowi dostęp do bramki, no chyba że teraz Tudor z pierwszej piłki, ależ gol Rakowa w ostatnich minutach tego meczu! Raków był w tej drugiej odsłonie lepszym zespołem i potwierdzeniem tej ich ciężkiej pracy I ambicji, którą włożyli w to spotkanie. Legia w tarapatach. 2-1 Raków pokonuje warszawską Legię na własnym boisku. No i stadion we Wrocławiu wypełniony po brzegi kibicami, no, którzy przyciągnięci efektowną inauguracją swojego zespołu tego sezonu aż 3-0. Próbuje ścinać do środka, to się udaje. Śląsk cały czas przy piłce, świetne odegranie do Picha. Pich no właściwie pyta bramkarza, w który róg, ale nie trafia Śląsk i jeszcze dobitka Musondy i również nieskuteczna. Dało na takie troszeczkę niedokładne, ale bardzo łatwo sobie Śląsk poradził. Teraz dobre zagranie do środka, odegranie. Sobota! Jak za starych, dobrych czasów! Świetnie to zrobił Śląsk Wrocław, Lechia Gdańsk, jak na razie w tym meczu zupełnie niewidoczna. Waldemar Sobota, świetnie do Musondy. Jeszcze okazja dla Śląska i słupek ratuje Lechię Gdańsk. Sajew, Sajew przed polem karnym, poradził sobie z jednym, poradził sobie z drugim, poradził sobie z trzecim. Ale Putnocki. Dobrze Musonda. Musonda ucieka tutaj rywalom. Szybkość Musondy, no może w tej akcji być kluczowa. Musonda znakomicie sobie poradził. Musonda! Potężne uderzenie! 2-0. Świetnie to wykończył Musonda. Indywidualnie już nie kombinował, nie szukał Soboty, nie bawił się w tym spotkaniu. Pietrzak z rzutu wolnego. Pietrzak! Poprzeczka! Śląsk Wrocław wygrywa 2-0 z Lechią Gdańsk i drugie z rzędu zwycięstwo Wrocławian. Nie stracili jeszcze bramki w tym sezonie. Jesteśmy w Bielsku Białej. Tutaj Podbeskidzie po raz drugi raz z rzędu gra u siebie. Przy piłce Biliński stworzył teraz przewagę w okolicach pola karnego. Ładnie poradził sobie Podbeskidzie. Strzał na bramkę Lisa! Zawodnik może teraz pogrozić Podbeskidzie! Ależ było blisko, znakomicie Polaczek. Rzutka w pole karne. Uwaga, groźnie znowu Wisła. No, raz nie Podbeskidzie nie udało. Yeboah. Dobra piłka w pole karne! Poprzeczka ratuje Podbeskidzie. No, wyróżniających się w Wiśle Kraków warty wymienienia. Uwaga, bo teraz Buksa, setka, to musi być gol! Co zrobił Buksa w tej sytuacji? Teraz utrzymał się przy piłce w takiej sytuacji, w której wydawało się, że już tą piłkę straci. Figiel mocno i Lis po raz kolejny. Wisła ma przewagę. Savić włączył się do akcji ofensywnej. Savić, bardzo dobra okazja. Savić i bramka dla Wisły Kraków! Wszystko tak jak powinien, a na koniec znalazł przepięknie lukę na krótkim słupku. Idealnie znalazł tą lukę przy słupku Savić. Przez Bielska Białej, no i teraz jest okazja Danielaka. Musi Danielak strzelić, nie strzela! Lis broni po raz kolejny. Podbeskidzie tym razem przegrywa z Wisłą Kraków 0-1. Pojedynek dwóch drużyn, które pierwszy swój mecz przegrały. Piast Gliwice, Stal Mielec. Minut próbuje indywidualnie postraszyć rywala i to mu się całkiem nieźle udaje. Gerard Badia, doskonałe wyjście i Gerard Badia, gdyby to wykończył efektownym lobem. Gdyby tam było lepsze zgranie Stali Mielec, ale jeszcze Forsell przed szansą. Forsell, sędzia wskazuje na wapno, będzie rzut karny dla Stali Mielec. Nie wierzy Czerwiński w to, co się stało w drużynie. W drużynie Stali ustawia piłkę na 11 metrze i pudłuje Petteri Forsell. Też nie było tam do końca z czego strzelić. Ma żółtą kartkę. Czerwiński musi uważać. Teraz Zjawiński urwał się obrońcom. Zjawiński wychodzi sam na sam z bramkarzem. Zjawiński!
1-0 prowadzi Stal Mielec w Gliwicach. No i mają się goście z czego cieszyć. Wyjście golkipera, Zjawiński zauważył to, że jest bramkarz na wykroku. Ida, dobrze. I teraz okazja dla Piasta. Świetnie, Świerczok ucieka obrońcy. Świerczok, no on musi pytać bramkarza, w który róg. Zapytał, jeszcze zabawił się z obrońcą Jakub Świerczok. Rusza teraz Piast, no. Będą szukali swojej szansy. Świetne zagranie Piasta w okolice pola karnego. 2-1, ale się tutaj odwraca sytuacja. I Wida. Świetne rozegranie, znakomicie ucieka tutaj zawodnik Piasta. Idealne to zagranie. Odzyskuje Piast. No, trzeba to teraz wyprowadzić i to się nie udaje. Czerwiński musi uważać, bo ma tą kartkę. Już jeden rzut karny sprokurował. 2-2! Coś nieprawdopodobnego. Ponownie Zjawiński. No i ucisza wymownym gestem trybuny w Gliwicach. Huk spóźniony. Plach, pechowa interwencja. Seria niefortunnych zdarzeń sprawiła, że piłka, że efekty był opłakany. Teraz okazja dla Stali, Matras, ale to by był roller coaster, gdyby Stal strzeliła bramkę. Jest tego coraz bliżej, bo teraz zdaje się, że był to Świerczok, ale uwaga, bo już jesteśmy pod bramką Piasta. Prokić znowu źle zastawiona pułapka offside'owa. Prokić wrzuca w pole karne 3-2 dla Stali Mielec w 85. minucie spotkania. Hat-trick Zjawińskiego. I znów się role odwracają. Sensacja w Gliwicach, 3-2 Stal Mielec po pięknej walce, po bardzo emocjonującym spotkaniu pokonuje Piast Gliwice, a my jesteśmy w Lubinie na spotkaniu Zagłębia Lubin z Wartą Poznań. Chyba gospodarzy na stadionie w Lubinie nie takiej walki oczekiwali kibice. Uwaga, Warta! Znakomita interwencja. Zawodnik Warty Poznań teraz do Jakubowskiego. Jakubowski przed szansą. Kuźmiński, Kuźmiński! Blisko. Zaasekurować Trałka to się nie udaje. Patryk Mraz, no dostał ładną piłkę Mraz, wpada w pole karne, Mraz ładnie poradził sobie z Mrywalem i po profesorsku kończy tę akcję. Zgubił tutaj obrońcę na długi słupek, do środka, no i okazja znowu dla Mraza, on znów włącza się bardzo dobrze w akcję ofensywną. Czy to jest kolejna z tych okazji Mraza? No chyba tak! Mraz położył tutaj bramkarza! Co on robi w tym spotkaniu? W pojedynkę. Rozbraja tutaj całą defensywę Warty. Zagłębie 2-0 pokonuje Wartę Poznań zgodnie z planem, można powiedzieć. Jagiellonia przyjechała walczyć z Lechem Poznań. Pospsil. Jest Pulić ponownie, ma dużo miejsca teraz Pulić. No, Lech troszeczkę złapany tutaj z opuszczonymi spodniami. 1-0 dla Jagiellonii, ależ początek meczu w Poznaniu. I bardzo dobre wejście tutaj Jagiellonii, rozciągnięcie gry. Idealnie znalazł się tutaj Mystkowski, ale to już przeszłość. I teraz okazja dla Lecha. Ramirez! 1-1, ależ pewnie! Wszystko zaczyna się od nowa.
Nieźle grać i potrafią zgubić defensywę, tak jak teraz będzie okazja dla Jagiellonii. No, szansa 2-1! Znowu rozbita obrona Lecha Poznań, znowu bardzo ładnie włączyła się tutaj Jaga w akcję ofensywną kilkoma zawodnikami. Pogubili się tutaj po raz kolejny jego obrońcy, znów zgubili krycie. Lech troszeczkę stracił atut zaskoczenia, ale teraz zagranie do Ishaka. Ishak, zawodnik niebywale szybki, niebywale dynamiczny. Ishak, Ishak 2-2! Znakomicie to zrobił Ishak, no po prostu nie dało się go zatrzymać. Coś tutaj na Ishaku, za dużo miejsca temu zawodnikowi zostawić nie można. Mu bardzo mocno, Makuszewski ścina w pole karne, troszeczkę znów niepoukładana jest defensywa Lecha Poznań, no i słupek teraz ratuje Bednarka. Czas gry przed nami, ale to może być czas Jagiellonii. Imaz jest już w polu karnym, Imaz szuka partnera, Bednarek ratuje Lecha, wychodząc przytomnie z bramki. Ale w takim momencie sędzia kończy ten mecz 2-2 w Poznaniu, podział punktów. Kolejkę numer 2 w tym sezonie kończymy w Krakowie na stadionie Pasów. Czas przy piłce, uwaga, bo Janza będzie miał okazję teraz na dośrodkowanie, wpada w pole karne, Janza, przy nim dwóch zawodników Cracovii, ależ interwencja bramkarza, jeszcze muszą to ratować, nie ratują, Górnik prowadzi 1-0 w Krakowie. Zagranie do środka, mocne uderzenie, brakło asekuracji, świetnie odzyskał Manneh, zagranie, okazja Górnika, strzał na bramkę, jeszcze broni Cracovia, no i niewiele brakowało, co chce, ale teraz okazja dla Cracovii, no i to musi być bramka wyrównująca i to jest bramka wyrównująca. Zdrzemnął się troszeczkę Górnik Zabrze. No i Cracovia wraca do gry. Bramkę zdołała strzelić, a teraz rusza po kolejną. Hanca jest już w polu karnym. Hanca, potężne uderzenie! I Chudy tym razem ratuje Górnika. Ale jak na razie niewiele z tego wynika. Może teraz jeszcze Górnik przed szansą. No kto to zamknie? I czy to zamknie? Nie zamknie. Po raz kolejny pod bramką Górnika. No nie traci piłki Rivaldinho, Brazylijczyk przed szansą. Chudy ratuje Górnika. Czy nie za dużo tych prostopadłych podań? No tych nie jest ich za dużo. Amersfoort, piłka meczowa! 2-1 dla Cracovii, 79. minuta meczu. Ten meksykański pad przerywają gospodarze. Podań okazała się bardzo skuteczna, no i po raz kolejny świetne wykończenie Van Amersfoorta. Pana piłka teraz do środka, zgranie. Świetnie tutaj wychodzi Hanca na pozycję. Czy był spalony, czy nie było? Hanca sam na sam z bramkarzem. Rivaldinho! Trzecie trafienie w tym sezonie Brazylijczyka staje się faktem. Dostał taką patelnię od kolegi z drużyny. 3-1 Cracovia wygrywa z Górnikiem Zabrze. Niezły mecz Pasów, naprawdę ich gra, ich bramki mogły się podobać. W tabeli z 6 punktami trzy drużyny: Śląsk Wrocław, Pogoń Szczecin i Cracovia Kraków. Bez punktów w tym sezonie również trzy zespoły: Piast Gliwice, Warta Poznań i Lechia Gdańsk. Jeśli chodzi o bramki, no mamy już kilku piłkarzy, którzy legitymują się trzema trafieniami. Alvarez, 3 asysty W barwach Cracovii Drygas, 3 asysty w barwach Pogoni. Nie puścił jeszcze gola w tym sezonie Matusz Putnocki ze Śląska Wrocław. To była druga kolejka FIFA 21 Ekstraklasy. Nie zapomnij zostawić łapki w górę pod tym filmem. W komentarzu możesz napisać, która bramka albo który mecz twoim zdaniem był najlepszy. Na dzisiaj to wszystko. Ja jestem Retro, ten kanał nazywa się Kolejna Kariera. Subskrybuj go, zostaw łapkę w górę. Dziękuję, do usłyszenia.